wschód od Europy i wtedy fala uchodźców przyjdzie do Polski, bo to jest kwestia i geograficzna, i kwestia ekonomiczna. Także nie należy tu się z taką tak zwaną po niemiecku Schadenfreude patrzeć na tych, że komuś jest gorzej i ciężej. Bynajmniej kwestia imigracji nie jest egzotyczna dla nas i nie będzie w przyszłości.
Tylko że to polityka wewnętrzna.
I dlatego ja widzę tutaj duże, duże wyzwanie dla Unii Europejskiej. Polityka migracyjna jest i najtrudniejszym, ale najważniejszym obszarem, w którym powinna ona w
Ale to nie ma związku z polityką zagraniczną.
O tyle mówimy.
dużym stopniu ma, dlatego że presja migracyjna powstaje z powodu sytuacji, jaka jest w krajach, z których uchodźcy pochodzą, bo zawsze jest coś, co przyciąga uchodźców
Pani redaktor,
No teraz to jest największe wyzwanie ze względu na to, co się dzieje w
i coś, co ich wygania z tych krajów.
ale no byłoby nam pewnie niezręcznie powiedzieć, że w ogóle nie ma polityki zagranicznej, <laughs> bo w sensie prawnym
Afryce Północnej.
To jest masa słów.
Unia Europejska jest słaba po
Masa słów, tak.
podstawy prawne są, instytucje zostały powołane, natomiast no musimy sobie zdawać z tego sprawę, że czym jest Unia?
prostu w kontekście takim globalnym, prawda?
Jest bytem prawno-traktatowym, to nie jest super państwo, prawda? W związku z tym, to, ale musimy sobie
Ale powinna stanowić przeciwwagę dla Stanów Zjednoczonych.
Ja mam...
pamiętać o tym, że tutaj jest to gra kompromisów pomiędzy państwami członkowskimi. I oczywiście tacy najważniejsi gracze, jak chociażby Francuzi, czy ostatnio przy kryzysie afrykańskim, przecież oni pierwsi powiedzieli, należy podjąć interwencję, tak, w Unii Europejskiej. To nie było konsultowane w ramach wspólnej polityki zagranicznej. Więc tego typu sytuacje, tak jak i stwierdzenie, co prawda dotyczy to polityki wewnętrznej, co słusznie powiedział pan poseł Siwiec, ograniczmy Schengen. No ale jest to decyzja, która dotyczy 27 państw członkowskich, a mamy dwa państwa, jak Bułgaria i Rumunia, które są przygotowane do Schengen i ich nie
A o konsensus ciężko.
Albo nie są, no jeszcze nie wiem.
wpuszczamy, dlatego że
Natomiast ja bym był bardzo ostrożny przy tym, aby grzebać pojęcie wspólnej polityki europejskiej, dlatego że instytucjonalne formy jej działania istnieją właściwie dopiero od roku, niecałego roku tak naprawdę. Zaczyna się to wszystko kształtować. Ta polityka została zaprojektowana tak, żeby nie jest projektowana, bo to się dzieje, żeby wielkim nie szkodzić albo żeby przypadkiem gdzieś nie wyskoczyć. Ludzie zostali dobrani tak, że no nie mają jakby charakteru przywódczego, bo padały przy okazji tych nominacji dużo bardziej wyraźne nazwiska. Więc ja jestem, po pierwsze jestem niezadowolony, ale z drugiej strony jestem trochę cierpliwy, bo ja widzę też miejsca, gdzie ta polityka jest w miarę skuteczna, gdzie się ona wykluwa. Jak na ironię, to co zostało wypracowane albo co jako tako funkcjonuje, jeśli chodzi o politykę wobec Ukrainy, to mniej więcej działa. No, mógłbym wymienić o Gruzję w jakimś tam stopniu, częściowo tak samo Rosję.
to nie wszystko działa.
Ale w związku z tym, drodzy Państwo, to jest tak, że jak wszystko w Unii Europejskiej, no musi niestety trwać. I będzie trwało długo. Jakaś Są punkty, gdzie to wychodzi, są punkty, gdzie to nie wychodzi.
Ale krytyka, jeżeli mogę,
Kłopot polega na tym,
I jeszcze pan poseł, przepraszam, Kaczmarek. Mhm.
muszę powiedzieć, że ta krytyka jednak narasta. Ja miałem rozmowę z posłem niemieckim, który pytał mnie o to, że jeden z polskich posłów zaproponował, czy Niemcy by się podpisali pod zapytaniem do Rady w sprawie ewentualnej, jakby miała wyglądać procedura odwołania pani Ashton.
No
No ale to oczywiście
Inny Niemiec powiedział na to, to nie jest istotne, czy to podpiszą Polacy, czy Niemcy.
właśnie, bo tutaj tak.
Istotne jest to, czy ta sprawa będzie jakby ponadpolityczna, tak? Czy ta krytyka będzie przekroczy pewną masę krytyczną, że ona nie będzie walką, pretekstem do walki między frakcjami w Parlamencie Europejskim. Że ona będzie...
nie, ale Ashton z całą pewnością skończył urzędowanie.
No.
To już przestaje być kontrowersyjne, ale kłopot polega na tym, że to nie jest wina Catherine Ashton.
kiedyś.
Ja nie jestem entuzjastą jej osoby, ale to naprawdę nie jest wina Catherine Ashton, że to kuleje. Problem jest z tym czasem. Zanim Unia Europejska dojdzie do jakiegoś wspólnego uzgodnienia, to mija tak dużo czasu, że wszystko już jest pozamiatane. Że prawda, że już
To
Dobrze, proszę
francuskie
znaczy
państwa, kończąc
wojsko
są tworzone fakty
już. Mhm.
To nie jest tylko...
dokonane.
płynie na Charles de Gaulle, brytyjscy piloci już wystartowali, a Unia
Mhm.
A jest.
Czyli w
Europejska cały czas
Ale to nie jest tak,
praktyce się
siedzi i
że
I
nie sprawdza.
Unia
rozmawia.
efekty tej wojny będą właśnie takie, jak...
Europejska, ale to nie jest tylko dlatego, że Unia Europejska jest po prostu instytucjonalnie niewydolna, ale te kraje, o których tutaj mówimy, Francja, Wielka Brytania, chcą mieć własną politykę
Mhm.
Dokładnie.
zagraniczną.
Ale
Także
I to się nie zmienia.
proszę Państwa,
dlatego jest...
Czyli generalnie problem tkwi w konsensusie, raczej jego braku, tak?
zobaczycie, no więc ja, to jeśli źródłem naszego niezadowolenia, mojego na pewno jest to, jak zachowali się w sprawie Libii, mówię o Francuzach i Brytyjczykach, to zapewniam Państwa, że to będzie największa kompromitacja tej polityki, dlatego że idzie wszystko w najgorszą stronę. 60 samolotów lata i szuka, co by tam ewentualnie postrzelić, zbombardować. To jest niepoważna w ogóle wojna. To jest wojna, która, mówię, niepoważna, dlatego że nie doprowadzi do założonego celu. I wtedy te dwa kraje się będą tłumaczyły, będą się tłumaczyły również w Brukseli.
No ale Unia Europejska by wysłała tam konwój sanitarny po 3 tygodniach.
Dobrze, proszę państwa, może kończąc
Byłoby jeszcze śmieszniej chyba. No tutaj przynajmniej jest szansa na zmianę, a Unia Europejska tej szansy na zmianę z całą pewnością by nie
No to ja
proszę państwa, może kończąc teraz ten wątek,
osiągnęła.
nie widzę.
przejdziemy do następnego, bo czas nas goni. Niemcy po 7 latach blokady swojego rynku pracy otworzyli go dla pracowników z państw ze wschodu, między innymi dla Polaków. No i pytanie, czy, bo pojawiają się takie głosy ekspertów, że za długo zwlekali, że stracili, bo przykłady Wielkiej Brytanii, Irlandii pokazują, że imigranci doprowadzili do wzrostu PKB w ich krajach, a Niemcy zwlekali ze strachu, mieli też ciężką sytuację gospodarczą. Czy mają czego żałować i czy dużo Polaków, Poznaniaków, Wielkopolan wyjedzie do Niemiec, jak państwo myślą?
Wielu Polaków pracuje od lat w Niemczech, tylko są w sytuacji nielegalności i teraz mogą zmienić swój stan na lepszy, bo na legalny, z odpowiednim zabezpieczeniem socjalnym i odpowiednim bytem wyjścia z tej sytuacji bycia nielegalnym pracownikiem. Także myślę, że ilość pracowników może się wcale nie zmienić wbrew różnym spekulacjom dramatycznie, może wcale nie wzrosnąć, natomiast de facto poprawi się sytuacja ludzi, którzy już w Niemczech pracują.
A jest chyba jeszcze...
Ale do Wielkiej Brytanii też mówili, że nie wyjedzie aż tyle osób.
Nie, ale...
Skala
Ale to było wcześniej,
Proszę Państwa,
przerosła wszystkich, prawda?
to było
Ale
To było
wcześniej.
mnie się
wcześniej.
wszyscy, którzy mieli wyjechać, chyba już wyjechali.
wydaje, że jest jeden czynnik, którego w tych ewaluacjach się zupełnie nie docenia. Otóż gotowość wyjazdu wymaga bardzo mocnego charakteru. I dla tych ludzi nie jest ważne, czy by mieli wyjechać do Niemiec, może trochę bliżej, ale jakby mniej przyjazne środowisko, czy do Anglii dalej, ale coś tam ktoś tego angielskiego zna. Jestem przekonany, że ci najodważniejsi wyjechali z Polski. I oni podjęli tą decyzję niezależnie od tego, czy to były Niemcy, czy Portugalia, czy Hiszpania, czy cokolwiek. Więc ja nie oczekuję wielkiej fali. Szczerze mówiąc, wpływ na gospodarkę niemiecką najmniej mnie w tym wszystkim interesuje. Niemcy zachowali się oportunistycznie, <laughs> dlatego że pod wpływem związków zawodowych zamknięto kampanię, no, zamknęli rynek pracy po prostu i ich sprawa.
Kampanii politycznych.
Uważam, że to, że dzisiaj my puszczamy blotką ten temat, nie ma dzisiaj gorącego tematu w Polsce wyjazd, to świadczy tylko o tym, że myśmy się też czegoś nauczyli, a może w niewielkim stopniu, a warto o tym powiedzieć, dla niektórych ludzi polski rynek pracy jest dużo bardziej atrakcyjny <laughs> dzisiaj niż był 7 lat temu. W związku z tym oni też inaczej patrzą na możliwości wyjazdu.
To na pewno. Ale mimo wszystko eksperci szacują, że 100 tysięcy...
Ja myślę, że tutaj takim przykładem, pani redaktor, jest to, co zaproponowały poszczególne landy w zakresie kształcenia młodocianych. I to jest pewna refleksja przede wszystkim dla nas, bo to pokazuje, że Niemcy jako bardzo praktyczni w prowadzeniu swojej gospodarki i edukacji mówią tak, my musimy mieć ludzi, którzy są sprawni w zawodzie, czyli mają konkretny fach, jak się to częstokroć mówi w Wielkopolsce. Natomiast my żeśmy zlikwidowali to kształcenie zawodowe w trakcie tej reformy. Ja sądzę, że to pokazuje, że my powinniśmy odblokować ten proces kształcenia, bo część młodych osób chce po prostu zdobyć konkretny zawód. I również zachętą może być tutaj, oczywiście warunkiem jest znajomość podstawowa, znajomość języka niemieckiego. Zachętą może być też wynagradzanie w poszczególnych latach tej edukacji.
Bez tego ani rusz.
I ja tutaj upatruję pewnego rodzaju niebezpieczeństwo, że może się okazać, tego się boją na przykład korporacje chociażby rzemieślnicze, ale również małe i średnie przedsiębiorstwa, że może się okazać, że tu nastąpi pewnego rodzaju luka pokoleniowa, choć ja wiem, że to nie jest proste, tak?
Ja myślę, że to nie jest takie proste, bo w Poznaniu na przykład cechy rzemieślnicze narzekają, że nie mają uczniów, że nie mają czeladników.
Bo teraz wszyscy idą na studia wyższe.
W niektórych zawodach jest po jednym kandydacie na czeladnika, a mamy setki politologów, setki marketingowców, którzy znajdą pracę w Niemczech w swoim zawodzie tylko pod tym warunkiem, że będą świetnie znali niemiecki, tak?
Tak. Którzy są bez pracy.
Więc Więc tych zawodów, których brakuje w Polsce, brakuje również w Niemczech i to nie będzie takie proste.
I to też nie wszyscy. I to też nie absolwenci kierunków humanistycznych, ale Niemcy potrzebują inżynierów, prawda, informatyków,
No więc właśnie, jeśli widzę
Ale
opiek...
zagrożenie,
informatycy akurat już parę lat temu nie chcieli wyjeżdżać, wtedy akurat Hindusi chętniej pojechali do Niemiec.
ale informatycy mogą tak samo pracować w Polsce dla tych niemieckich firm, bo to akurat jest problem.
Ja akurat te wybrane zawody wcześniej już miały możliwość pracy, bo tam była selektywne
Tak, tak.
Jeżeli, wiecie Państwo,
Mhm.
otwarcie, więc...
jeżeli coś ten w miarę spokojny krajobraz mnie zakłóca, to bardziej te obszary takiej społecznej wrażliwości, ochrona zdrowia, opieka socjalna, pielęgniarki. Tutaj rzeczywiście u nas jest ten rynek szalenie płytki. Tutaj niewielkim jakby oferując niezbyt dużo, można ten rynek powalić zupełnie w Polsce, a wykwalifikowanie kadry trwa długie lata. I w dodatku znają, no tak, ale 5 lat to jest szkoła, a później trzeba się tego zawodu jeszcze uczyć przy chorym.
Pielęgniarka 5 lat już w tej chwili prawie. Oczywiście.
Pytanie, czy ci ostatni specjaliści tych dziedzin od nas nie odpłyną, bo szacują eksperci, że 100 tysięcy osób rocznie może nawet wyemigrować do Niemiec.
No żeby, no, to musi być troska. No nie.
Znaczy, ja nie wiem, czy to będzie dotyczyło tylko pielęgniarek, ale z całą pewnością Polska będzie rezerwuarem pracowników socjalnych zajmujących się opieką nad osobami starszymi, ponieważ na Zachodzie, który jest, powiedzmy, postarzały o jakieś 20 lat, te tendencje demograficzne są o 20 lat do przodu, jest po prostu olbrzymia masa ludzi w podeszłym wieku, którzy wymagają opieki i nie ma kto się nimi